Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo ciepło. Dzisiaj zapraszam na baby vloga. Bardzo dawno takiego filmiku na moim kanale nie było. Powiem Wam, że właśnie do tego filmiku przymierzałam się bardzo, bardzo, bardzo długo, ale jakoś po prostu za każdym razem jak go nagrywam, to albo o czymś zapomniałam, albo coś nie było tak ze światłem i w ogóle z tłem, więc parę razy po prostu ten filmik został już skasowany i po prostu wywalony do kosza. Ale postanowiłam, że dzisiaj go Wam nagram. Też między innymi Aga, Niesia mnie po prostu tak wirtualnie jakby zmotywowała, ponieważ miałyśmy taką prywatną rozmowę właśnie na temat podróży z dzieckiem i dlatego chciałabym z Wami właśnie dzisiaj na ten temat porozmawiać. Bardzo będę Wam wdzięczna, jeżeli po prostu będziecie w komentarzach pisały, co Wy o tym myślicie, jak Wy podróżujecie z dziećmi, jakie Wyście miały przygody i tak dalej. Bardzo mnie to ciekawi, ponieważ muszę Wam powiedzieć, że ja niestety, no w Polsce niestety naprawdę mam dosyć kiepskie wspomnienia właśnie jeżeli chodzi o podróż z dzieckiem, właśnie w środkach komunikacji takiej publicznej, tak miejskiej, ale również i pociągi, autobusy takie bardziej dalekobieżne. No i dobra, słuchajcie, od czego bym chciała zacząć? Chciałabym zacząć od tego, że Jamie, który właśnie tu z tyłu lata, <laughs> Jamie pierwszą swoją podróż taką daleką odbył, gdy miał 4 miesiące i lecieliśmy wtedy do Polski, także to była właśnie podróż samolotem. Już nie mówię oczywiście o takich podróżach, wiecie, samochodowych, tak, tylko właśnie o czymś takim bardziej już poważniejszym. Także właśnie podróż samolotem. I jako że to była nasza pierwsza podróż, leciliśmy do Polski, to nie ukrywam, że byliśmy troszeczkę zestresowani. Pomimo że leciliśmy razem, właśnie ja z Nilem i z Jamie, wiedziałam, że oboje będziemy sobie mogli pomóc, jeżeli coś po prostu by poszło nie tak. Ale muszę Wam powiedzieć, że wszystkie, wszystkie właśnie loty z Jamie naprawdę wspominam bardzo, bardzo dobrze. Dotychczas naprawdę nie było żadnych problemów, jeżeli chodzi o jego zachowanie, ponieważ nie wiemy, jak to dziecko się będzie zachowywało w samolocie. Jeszcze zanim Jamie się pojawił na świecie, to pamiętam po prostu histerię dzieci w samolocie, płaczące dzieci, marudzące dzieci. Nie wiemy, dlaczego one płaczą, nie wiemy, czy płaczą, bo po prostu są ogólnie niegrzecznymi dziećmi, czy coś im tam się dzieje, coś im przeszkadza. Ja sama jako osoba dorosła mam czasami ogromne problemy w samolocie właśnie z ciśnieniem, po prostu rozwala mi głowę i czasami już nie raz, słuchajcie, zdarzyło się, że ja po prostu w samolocie płakałam, bo mnie tak po prostu bolało wszystko. No i nasze dzieci też to tak odczuwają, a nie mogą nam niestety powiedzieć, co właśnie im dolega. Także muszę Wam powiedzieć, że właśnie był taki stres, co to będzie, jak to wszystko będzie wyglądało, ale naprawdę <clears throat> nie narzekam. Leciliśmy pierwszy raz, znaczy zawsze ogólnie lecimy z przesiadkami, bo jest nam łatwiej, jest nam wygodniej.
Bo niestety tanie linie z naszego miasta nie latają właśnie do Gdańska. Trzeba po prostu się wybrać do innego miasta, a to już jest po prostu za dużo, słuchajcie, bawienia się i też płacenia dodatkowych pieniędzy za dojazd tam i z tymi wszystkimi manatkami to jest dosyć skomplikowane, a naprawdę czasami wychodzi nam taniej polecieć fajniejszymi liniami, Lufthansą latem albo SAS-em, bo wychodzi czasami albo taniej, albo taka sama cena. I w tych, słuchajcie, droższych liniach lotniczych, właśnie do czego tutaj zmierzam, macie, słuchajcie, normalnie bagaż dla waszego dziecka. Możecie wziąć sobie i wózek bez problemu i macie 23 kilo bagażu, gdzie w tanich liniach w ogóle ten bagaż jest, no po prostu nie możecie go mieć ze sobą, gdzie ja bukowałam właśnie nam na wrzesień loty z EasyJeta i byłam w szoku, byłam autentycznie w szoku, bo żadna inna linia nam nie pasowała i byłam po prostu w szoku, że Jamie nie będzie mógł mieć swojego bagażu, więc ogólnie bardzo się zdziwiłam, ponieważ zawsze latałam właśnie Lufthansą albo SAS-em i on, słuchajcie, pomimo że płaci grosze, bo się płaci naprawdę grosze w tych liniach za opłatę za dziecko chyba z 10 funtów, to ma normalnie 23 kilo bagażu, także to jest po prostu rewelacja. W tańszych liniach lotniczych dodatkowo, słuchajcie, nie dość, że płacicie więcej za tą opłatę do 2 lat, bo już od 2 lat dziecko płaci normalną cenę, co też jest po prostu dla mnie chore, to nie ma bagażu. Tragedia. Także słuchajcie, jeżeli możecie, to sprawdzajcie, czy nie opłacać będzie Wam się po prostu bardziej lecieć jakimiś droższymi liniami. Mówię w cudzysłowie droższymi, bo naprawdę bardzo często one wychodzą tańsze, szczególnie jak bukujecie wcześniej na przykład bilet. Także nasza pierwsza podróż naprawdę przeszła super. Jamie po prostu spał, całą drogę spał w samolocie i w jednym i drugim, bo my lecimy z przesiadką niestety. Niestety, stety, to zależy jak na to patrzeć. Jejku, ale głośno mam tutaj za oknem. Także przespał, budzi się, na przykład budził się pod koniec już lotu, to właśnie żeby zapobiec temu, że na przykład ciśnienie może spowodować ból uszu, ból głowy, to albo smoczek, albo coś do picia, albo coś do jedzenia, żeby po prostu mógł gryźć i żeby tutaj mu wszystko chodziło, żeby sobie przełykał tą ślinę. Także naprawdę polecam Wam w samolocie, miejcie coś, co dziecko może po prostu przełykać, jeszcze może przełykać ślinę, bo na pewno lepiej zniesie wtedy to lądowanie. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o taką przeprawę lotniskową. Przeprawa lotniskowa wygląda na tej zasadzie, że musicie wózek nieomalże doszczętnie rozebrać. Po prostu jak możecie go złożyć czy coś, to wszystko Wam przeszukają. Torbę dziecka też Wam przeszukają, tak jak wiadomo, wszystko inne, tak jak Wasze torby, to wszystko i dziecka też. Dodatkowo, jeżeli macie jedzenie dziecka, będziecie musieli spróbować. Jeżeli macie jakieś słoiczki, będą Wam kazali je otworzyć i spróbować. Z mleko, jeżeli macie już zrobione, będą Wam kazali spróbować herbatkę, soczek, wszystko.
Jeżeli macie jogurty, ja niestety się lecąc, jak lecieliśmy do Włoch w zeszłym roku, to mieliśmy dziecięce jogurty, ale o dużej pojemności i byśmy, słuchajcie, nie przypuszczali, że nam cofną i nam cofnęli. A ja miałam, słuchajcie, równiuteńko na daną godzinę jedzenie wyliczone dla małego i niestety Jamie w chwilę pewnie był głodny, bo niestety cofnęli nam te jogurty, bo były, pomimo że były dziecięce, to były duże i nie miały jakiejś tam nalepki czy czegoś i nam po prostu cofnęli, więc w razie czego bierzcie ciutkę więcej tego jedzenia, bo naprawdę nie wiadomo, co im strzeli do głowy, bo każde lotnisko po prostu ma inne zasady i mogą Wam wszystko zabrać, albo na przykład w ogóle nie zwrócą na to uwagi. Ja wiem, że we Frankfurcie, z tego co kojarzę, to w ogóle chyba nawet nie musiałam próbować nic, bo po co? Bo wiedzieli, że to jest dla dziecka, tak? A na przykład u mnie tutaj we Szkocji to po prostu każdą najmniejszą rzecz musiałam po prostu próbować. Także to jest tyle. Jeżeli chodzi o wózek, to myśmy z dziewczynami na Twitterze rozmawiały na temat tych wszystkich wózków, jak to wygląda. No to Wam powiem tak, w tych droższych liniach lotniczych, ala mówię właśnie Lufthansa, SAS, bez problemu możecie mieć wózek. Wózek może też być dwuczęściowy, nie ma problemu, ponieważ ja mam na stelażu, ja nie mam składanej parasolki ani nic z tych rzeczy, ale normalnie się go składa i po prostu bez żadnej... Słucham, kochanie, ale ty zaraz będziesz szedł spać, mama nie da. No dobra. Także nie ma problemu z wózkiem. Też za pierwszym razem leciałam właśnie z nosidełkiem na... Proszę. Leciałam z nosidełkiem na stelażu i też nie było żadnego problemu. Także oni problemów nie robią. I teraz tak, jeżeli chcecie mieć na lotnisku wózek ze sobą, ponieważ no nie ukrywam, że ciężko jest z dzieckiem i z tymi wszystkimi Powiedzieć, bo ja wózek wzięłam, ja nie oddałam od razu wózka, żeby sobie poszedł razem z bagażami. Raz tak zrobiłam i nie było żadnego problemu, bo po prostu nie chciałam mieć wózka, bo leciałam sama z Jamiem i ciężko by mi było z tym wszystkim. A szczególnie, słuchajcie, w Kopenhadze są na lotnisku takie fajne wózeczki na zakupy i tam jest, wiecie, to siedzonko dla dzieci, więc jeżeli wasze dziecko stabilnie siedzi i wiecie, nie ma żadnych już problemów właśnie z siedzeniem i tak dalej, to super. Ja sobie z tym koszyczkiem przeszłam z nim. A pan w Gdańsku niestety nas nie poinformował przy okienku, właśnie przy tym check-in desk, że wózek nie będzie nam oddany w Kopenhadze, co bardzo żałuję i dlatego pytajcie się, zawsze się po prostu pytajcie, bo to jest dla waszej wygody i dla wygody waszego dziecka. Oni po prostu nie zawsze mówią i naprawdę trzeba po prostu, wiecie, pytać, pytać, pytać i jeszcze raz pytać. Jeżeli chodzi o samolot, no to wiadomo, dziecko do drugiego roku życia siedzi na waszych kolanach, są dodatkowe pasy, którymi się zapinacie razem z dzieckiem. No, jeżeli wasze dziecko nie wiem, nie będzie spało i tak dalej, no to ciężko wysiedzieć z tym małym dzieckiem. Wiadomo, jak już samolot ruszy i tak dalej, można sobie z nim pochodzić, ale to też zależy, kto lubi chodzić w samolocie, ja nie lubię. To robi właśnie zwykle mój Neil, no chyba że lecę sama, no to już mam problem, ale tak jak mówiłam wcześniej, na szczęście Jamie zwykle śpi w samolocie, więc nie ma problemu. Stewardesy, ja do tej pory nie miałam żadnych problemów, zawsze były pomocne. Jak leciałam sama, bo leciałam w listopadzie, milion kurtek i w ogóle i tak dalej. Najpierw musiałam ubrać siebie, potem jego. Bardzo mi pomogły, naprawdę nie miałam żadnych problemów, przytrzymały mi go czy coś takiego. Bardzo, bardzo pomocni, także bardzo jestem zadowolona. Również jestem zadowolona z tego, że te linie droższe, mówię droższe, żeby po prostu odróżnić te tańsze w stylu Wizz Air, EasyJet, Ryanair.
Zawsze wchodzimy
Idziemy pierwsi na pokład z dzieckiem i tutaj nie chodzi mi o to, bo ja mogę sobie czekać, słuchajcie, mi to nie przeszkadza, ale z dzieckiem jest o wiele łatwiej, bo trzeba siebie rozebrać, go rozebrać, zapiąć te pasy i tak dalej i to jest dosyć męczące. A niestety z tego co wiem, nie wiem jak jest w EasyJetie, nie wiem jak jest w Wizz Airze, ale wiem, że w Ryanairze niestety teraz, jeżeli chcecie wejść z dzieckiem pierwsze na pokład, tam albo trzecie, tak, w tej kolejce musicie sobie wykupić priority boarding. Kiedyś tego nie było, kiedyś zawsze matka z dzieckiem wchodziła pierwsza, niezależnie od niczego, nic nie trzeba było płacić, teraz trzeba płacić, także to jest dla mnie paranoja.
I nigdy nie zapomnę sytuacji jeszcze, zanim się Jamie pojawił, myśmy sobie siedzieli, po prostu kolejka już, wiecie, 2 godziny w ogóle przed odlotem samolotu się ustawiła. I pani, słuchajcie, już był czas do odprawy i pani z dzieckiem poszła po prostu do tej kolejki priority boarding, a pani się pyta, czy ma pani wykupione to priority boarding. Mówi, nie, bo jestem z dzieckiem, z wózkiem i tak dalej. No mówi, no to proszę na koniec kolejki, a słuchajcie, kolejka na kilometr. Mi się tak przykro zrobiło, nikt jej nie puścił, nikt jej nie przepuścił, to było coś okropnego, także naprawdę takie niemiłe sytuacje się niestety też zdarzają, na to się trzeba uodpornić, ale muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo ciężko. Także to tyle, jeżeli właśnie chodzi o samolot. Słuchajcie, chodzi o samolot, naprawdę weźcie ze sobą, weźcie pod uwagę to, że nie wiecie, jak wasze dziecko się zachowa, więc po prostu zabawki zabierzcie ze sobą w tych liniach, tych fajniejszych, dają, słuchajcie, czasami książeczki, jakieś tam maskotki i tak dalej. Na pewno weźcie picie, bo w samolocie będzie albo bardzo zimno, bo będzie klima, więc kocyk trzeba wziąć, albo będzie tak gorąco, gdzie na przykład mój Jamie jest osobą, która nie pije za bardzo, nie lubi pić, to naprawdę wypija ogromne ilości w samolocie, jak jest właśnie gorąco. Weźcie więcej jedzenia na wszelki wypadek, dużo pieluch i tak dalej, ubranka na zmianę, bo nigdy nie wiecie, czy się nie zachlapie, nie pobrudzi i tak dalej. No i spokojnie, i tylko spokojnie. Myślę, że w dzisiejszych czasach większość ludzi jest pomocnych w tych właśnie, jeżeli chodzi o linie lotnicze, ale trzeba się uodpornić w razie czego. Dobra, i ta część, jeżeli chodzi o samoloty, jest zakończona. W następnym filmiku przyjdę do Was właśnie z innymi środkami, że tak powiem, transportu. Także czekajcie na tą kolejną część. Trzymajcie się ciepło, pa pa!